Witajcie moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie wszystkich witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj propozycja od widza Macieja. Jest to propozycja, temat odcinka to Wielka Bitwa, czyli Wielka Pensja Bankiera i Wielka Czarna Perła. Tutaj wkład 30 zł w jedną zdrapkę, tutaj wkład 30 zł w 3, bo Wielka Czarna Perła jest po 10 zł. Także Maciej, bardzo Ci dziękuję za propozycję, serdecznie Cię pozdrawiam, przesyłam ogromne serca za ten pomysł i trzymaj mocno kciuki, aby coś tutaj udało się fajnego wydrapać. Wszystkie zdrapki podawane, numerki niewybierane. Cieszę się, że udało mi się znaleźć wielką pensję bankiera, ponieważ właśnie chwilkę musiałeś czekać na ten odcinek, bo nigdzie nie ma tej zdrapki. <laughs> Nie wiem dlaczego. Czy się nakład kończy, czy co, o co chodzi, nie wiem, ale w końcu jest, więc nagrywam Twoją propozycję. Dla Macieja coś miłego zostawcie. Ja zacznę sobie od tych tańszych. Mają 3 szanse. To mam nadzieję, że tutaj coś dadzą. Ogólnie 60 zł wkład, także nie mały. Wielka bitwa to i wielki wkład. Numer 23 zaczyna i tu muszę znaleźć dolarka lub pierścionek. A mam bransoletkę. No, jest biżuteria, ale nie ta. Perfumy, auto, podkowa, zegar. Dla widza Macieja coś zostawcie w komentarzu. Szpilki. Wszystkie propozycje nagrywam po kolei, tak jak podajecie. Według kolejności propozycji. Słońce, winogrono, ananas, kłódka, tulipan. Czy tutaj ten dolarek się gdzieś pokaże? Gwiazda i korona. Ale ja jeszcze sprawdzę kontrolne. FL potwierdzają, że ta zdrapka jest pusta. No to druga z numerem 24. Dolarek albo pierścionek. A ja mam cytrynkę, narty, prezent, wiśnie, znowu bransoletka. Jest pierścionek. Jest. Coś tu pomnożę. Zobaczymy, kto tą wielką bitwę wygra. Biedronka, podkowa, kwiatek, Kolejne to winogronko. Wszędzie te owoce dają. Szpilki klucz, tulipan, kłódka i ostatnie cztery perły do wydrapania to róża, gwiazda, korona i naszyjnik. Dolarka nie znalazłam, ale znalazłam ten lepszy symbol, czyli pierścionek. I mnożę dyszkę razy 2, czyli tu jest 20 złotych. DD. Pięknie. Jest pierścionek. Czyli 20 zł już jest. I teraz numerek obok, bo to były po kolei. Numerek 25. Czy tutaj jeszcze coś dali, czy nie dali? Gwiazda, prezent, kłódka, cytrynka, szpilki, biedronka, kwiat, podkowa. Podkowa powinna być na szczęście. Ze wszystkich trzech podkowy były, a tylko w jednej szczęście przyniosła. Róża, naszyjnik, bransoletka. No jeszcze dolar do kompletu dajcie. Winogronko, ananas i ostatnie dwa to muszka i auto. Czyli tu już jest pusto. Ale na razie 20 zł mam. I teraz wielka pensja bankiera z numerem 5. Zdrapka występuje u mnie bardzo rzadko, bo ja te duże <laughs> bardzo rzadko drapię. Zobaczymy plik, garniec czy garnek lub safe. Bardzo mile widziane. Może być chociaż plik. A co tu mam? Tęczę, jabłuszko, chmura, biedronka, piłka, kolejne, ananas, winogrono, cytryna, podkowa, znowu ta podkowa. To powinno symbolizować, że coś tu powinno być. Kluczyk, zegar, arbuz, perła. Ale przyznacie, że propozycja bardzo fajna od Macieja na wielką bitwę. Wesoła świnka skacze sobie, ale niestety nie oznacza to wygranej. Koniczynka, teleskop, Dalej karo, awokado, słońce, kwiatek, parasol, pik, no symbole się kończą, trefl, diamenty, muszla, kłódka, śliwka i wiśnie. Czyli tutaj nie znalazłam nic, co wygrywa, ale jest jeszcze bonus. A w bonusie mam kawę, to znaczy, że pora na kawkę. <laughs> Także wielką bitwę wygrywa wielka czarna perła. Wielka pensja bankiera ląduje w koszu. Jeszcze sprawdzę kontrolne, bo u mnie to różnie bywa, ale jest C i H, co oznacza, że jest pusta. A więc z tego odcinka 20 zł mam na dalszą zabawę, na dalsze zmagania zdrapkowe. Maciejowi jeszcze raz bardzo dziękuję za propozycję i zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia. Pa!